Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że cieszymy się. Cieszymy się, bo z niezwykle ciężkiego terenu wywozimy trzy punkty. Założeniem naszym było w ostatnich dwóch kolejkach zdobyć sześć punktów i to się udało. Mecz toczył się różnie. Były momenty, fragmenty przewagi przeciwnika, były fragmenty przewagi naszej. Tak jak mówię, trzy punkty są nasze. Gratuluję zespołowi za postawę, gratuluję wiary, zaangażowania i zdobycia tych trzech punktów. Dziękuję bardzo.
No, na pewno taki y, słodko-gorzki, a chyba na końcu gorzki y, koniec tej, tej rundy, bo e, gdyby ktoś przed y, rozpoczęciem sezonu powiedział, że y, będziemy po rundzie przed Wieczystą, że, że w, zagramy mecz, w którym no, byliśmy zdecydowanie bliżsi y, wygrania, to pewnie nie do końca uwierzyłbym, gdyby to, to ta rozmowa była w lipcu. Natomiast no, dzisiaj ten mecz y, wyglądał w ten sposób, że z pozycji, które były do strzelenia bramki, mieliśmy ich zdecydowanie więcej. Y, nie umiem y, odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób w, w, w tych trzech, czterech, może nawet pięciu y, sytuacjach nie potrafiliśmy strzelić y, gola, czy to przy stanie zero zero, czy przy jeden zero. Też w końcówce meczu następne sytuacje na, na dwa dwa. No, na pewno jeśli chodzi o, o jakość grania, to, to bardzo dobry mecz. Natomiast no, na końcu, tak jak pan trener powiedział, liczy się ten, kto, kto wygrywa, ten, kto, kto strzeli bramki. Dzisiaj Wieczysta była skuteczniejsza. Na pewno żal, bo, bo z przebiegu meczu myślę, że, że nie zasłużyliśmy na ten rezultat.